Jako człowiek rozumny chcesz dobrze i z tego powodu masz rację. Stąd zamysł twój jest uzasadniony i powinieneś korzystać z tego, co chcesz, dochodząc zamierzonego celu. Tak się to wydaje. A jednak może się okazać, że jesteś ofiarą własnej woli, bo wiedziałeś, co chcesz i celu dochodziłeś. I dlatego wolą własną, niekwestionowaną, może się okazać, że uczyniłeś sobie krzywdę największą. Bo kto się nie ogląda za Bogiem, ponieważ sam sobie wystarcza i nie wchodzi do Królestwa woli Bożej, ten według własnego pomysłu ogranicza siebie i owoc jego życia może być marny. A gdy człowiek staje się zakładnikiem woli własnej, a rozwinie w sobie własną władzę główną, to tam już nie ma słowa, z którym można do tego człowieka dotrzeć. Jego władza główna bowiem jest nieutracalna, a racja jego jest nie do pokonania. Z tego powodu można być na różne sposoby głupim, ale zadowolonym z siebie, bo mającym rację. Módl się o to, byś był skromnym czytelnikiem woli Bożej, a z powodu przeszłości, gdzie królowała wola Twoja, bądź wytrwałym pokutnikiem, abyś dniem dzisiejszym nie stawał się obrońcą dni minionych, które były zgubą. Za przeszłość skrucha, za teraźniejszość należy się Tobie wdzięczność. Przyszłość może będzie. Wszystko trzeba otoczyć wołaniem o Boże miłosierdzie, Bożą prawdę i Bożą miarę.
Wielu wymądrzałych ludzi, przemądrzałych, pewnych siebie i swego, mają taką sprawność, jak małe dziecko, które nie potrafi zanurzyć łyżeczki w szklance z herbatą. Ale są pewni swego. To władcy, samodzierżawcy jakoby ich własnego życia. Czy będziesz temu mówił minutę, czy 5 godzin, jednakowy będzie rezultat. Policz i siebie do tych niepełnosprawnych, którzy nie pojmują spraw Bożych. I z tego powodu wołaj o miłosierdzie i przeobrażenie. Czy Pan Jezus nie był osamotniony? Bo któż go rozumiał? Kto z nim współdziałał? Uwieszali się na nim, gdy im ludzi uzdrawiał i chleb rozmnażał. Ale kto był z nim, gdy składał ofiarę z siebie? Tak i tobie. Tak i tobie trzeba przypisać ten fakt podobieństwa do niedowiarków, którzy ciągle nie są na poziomie prawdy i łaski, bo ciągle się zdarza, że nie nadążasz za wolą Bożą, ponieważ masz wolę własną. A świat przyszedł ci z pomocą i zasugerował, że wola Boża pozbawia cię twojej wolności. I zasugerował ci, że królestwo twojej wolności to swoboda bezkresna, bez zasad, bez celu i bez odpowiedzialności. Takim pojmowaniem woli Bożej zajmują się ludzie nałogów, którzy żyją na koszt społeczny, za nic nie odpowiadając. Królestwo woli Bożej to najpiękniejszy projekt budowy Twego człowieczeństwa, którego maksimum rozwojowym jest świętość w niebie. Dlatego wola Boża Cię nie ogranicza, tylko Cię otacza, prowadzi, porządkuje, umacnia. Wola Boża pokazuje Ci cel, którego nie musisz odkrywać.
Nie wyważa się otwartych drzwi. Wola Boża to przestronne wejście do Bożej zamożności, gdzie jest miejsce dla Ciebie. Bacz na to, jak traktujesz Pana Boga w swoim życiu, jaką Mu rolę wyznaczasz. Tak, człowiek wyznacza Bogu rolę. Oto zjawisko, któremu trudno dać nazwę. A jednak ta przerażająca odwaga przeciwstawienia się Panu Bogu jest codziennością wielu. Módl się, aby Cię Pan Bóg uratował, ocalił, byś nie był głupcem chwili bieżącej, który nie pozwoli sobie odebrać inicjatywy, bo przecież kto Boga nie słucha, ten sobie boguje. Kto nie wchodzi do królestwa woli Bożej, ten jest samowładcą, tylko nie jest dla siebie źródłem. Ale trudno od grzesznika wymagać myślenia głębokiego i konsekwencji. Stąd, nie wiedząc nic, znając niewiele, mając możliwości marne, uniżaj się przed Bogiem jako żebrak. Pełzaj przed Bożym miłosierdziem i proś o pełnię łaski, a doznasz uratowania i ocalenia.